Siemano widzowie, to ja Kuba. Jeszcze coś się stało dziwnego, bo dzisiaj ktoś mi wysłał e-mail. Więc zobaczcie, widzowie. I widzowie, zobaczcie. On ma jakiś napis stajbobek, stajbobkowy pewnie. Już to przeczytałem, widzowie. I dopiero o godzinie 14:18. Jeszcze sobie pomyślałam, czy nagrywać, czy nie, ale zdecydowałam się, że bym nagrywał. I temat jest napisany, normalnie przeczytam. Mój powrót. Jeszcze to przeczytam normalnie. Dobra. Siema Kuba. Dawno my się nie widzieliśmy. Wiem, że to mój e-mail się nazywa Stybobek Normal. Nie czytam tego. Tego nie czytam akurat. Nie słuchajcie tego. Nie, nie słuchajcie. Nawet tego nie czytajcie. Nie. Chyba powinienem to usunąć. Pozdrawiam, Nubek 321. IP do Minecraft to powrót Noobka321.ternos.me. Czy on założył swój serwer? Czy naprawdę? No serio. Dobra, no to lecimy tam na mój komputer od razu. Dobra, sobie, no to otworzymy. No to normalnie napiszę powrót Noobka. Co? No to widzowie, już jesteśmy, piszemy tutaj powrót Noobka 321 i jeszcze tak jak pamiętam. Powrót Noobka 321.ternos.me. Okej, ciekawe i co jest? Powrót Noobka. What the fuck? Czemu ja mam dwóch? Co to? Co? Przecież napisane. A to co? Też.
No okej. O, wchodzimy tam i o. Gdzie? Gdzie ja jestem? Czy on się włamał na moje konto? Nie można weryfikować wiadomości czatu, wiadomości wysyłane na tym coś tam. Przeczytałem coś u góry. No to widzowie, przeczytam. Twoje łóżko. Weź mi z tym kupą wypad. Kupa jakaś. Dirtowe. Co? Jeszcze coś tu postawił dirta. Czy on się serio włamał? Skąd on zna moje hasło do kompa? Przecież Nubek 4 nienawidzi kamieni. O, no to przeczytam normalnie. Siema Kuba. Jeśli to czytasz, to będzie mój powrót. Serio? Więc dawno się nie widzieliśmy się. Ale mam dla ciebie zadanie. Poszukaj adres z moim powrotem i a jeszcze wyślę ci list w prawdziwym życiu. Życiu. Widziałem, że napisało życiu, ale nienormalne jakieś. To wszystko Nubek napisał 3, 2, 1. Będziesz musiał szukać, ale też będą podpowiedzi. Serio? XD napisał. XD się pisze duszę. No to mam nadzieję, że ci się uda, Kuba. O, dzięki. A jeszcze, no co znowu? Włamałem ci się na twoje konto w Minecraft XD. Wiem o tym. Pozdrawiam, Nubek 3 2 1. I co jeszcze? Słuchanie mojej historii. Co? Moja smutna historia. Co jest grane? Serio on to zrobił? Pewnie tutaj jest to. Mamo, dostałem jeden minus. I co zrobiła? Co? Wy? Nie będę nawet tego czytał. Wypadł z mojego domu. Ale mamo. Nie, ale debil.
Ona jest zła. Hej, ty, co? Kupa. Ha, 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 ha. On chciał napisać. Chciał napisać Nubek 1 pewnie, a ten chyba zapomniał czegoś. I on napisał auć. Nieładne słowo jest w tym. Jesteś nikim XD. Jeszcze ich zabiję. Odważny on jest. Od kiedy on jest odważny? Ale tutaj wygląda na złą, a tutaj na tą. Dobra. Smutno znaczy. W szkole. Hej, kujonie. Nienawidzę słowo kujon. Tak naprawdę. Ja o siebie mówię teraz. No to czytam. Ha, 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 ha. Strzelam do... Ech, normalnie lepiej czytam. Strzelam do dwóch hejterów. Nie żyją. I on teraz jest zabójcą. Nie jestem kujonem, coś tam. Ech, debil. I tak się skończyła historia. I pragnąłem zemstę. To on się stał złym. I się wyprowadziłem z domu i mam nowy dom. Chciał napisać. Mamo, wyprowadzam się. Czemu jest napisane moja stara XD? I dobrze XD. Ona była zła. A mój tata umarł. Współczuję. I nauczyłem się hakować i jeszcze zrobić mój kanał na YouTube. Koniec. Czyli taka była, a się zrobiło ciemno. No ja nie mogę. O, drzwi. Aż taki nienormalny człowiek musi też zamykać drzwi. Człowiek normalny musi <clears throat> normalny człowiek musi zamykać drzwi. Bo Na czym ja śpię? Powinienem chyba na kolejnym odcinku poszukać. Mam nadzieję, że wam się spodobało i zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. No i widzimy się jutro. Elo!